Jaki to spokojny.
Dobra, wszystko to jest cyk. Kamerka, kręcimy. No, dawaj.
Skręć w lewo.
Siemaneczko, siemaneczko, witam was serdecznie. Mamy niedzielę, piękny słoneczny poranek. Dziś cały dzień ma grzać, także jedziemy, wykorzystujemy dzionek. Śmigamy dzisiaj razem z żoną Gosią.
Cześć.
Śmigamy do Jadowniki, wieś w Małopolsce. Tam będzie zlocik motocyklowy. Jedziemy spotkać się z naszą ekipą Podhala, a także z innymi motocyklistami. W tym momencie śmigamy na Tenczyn. Tam spotkamy się z Anią, dwoma Bartkami prawdopodobnie i może ktoś jeszcze dojedzie w sumie, bo nie wiadomo, tak nikt nie mógł się określić do końca, kto będzie jechał. Fajnie, że dzisiaj, w dniu dzisiejszym jeszcze po raz pierwszy będziemy jechać z Piotrem z Lubnia, z którym od dawna się próbujemy skontaktować, żeby gdzieś wspólnie się wybrać, a nie było ku temu okazji. Także dzisiaj się zobaczymy wszyscy w komplecie. Fajnie, wykorzystamy dzionek. A tymczasem co? No śmigamy. Nie będę zanudzał. Co jakiś czas będą dogrywki. Także jedziemy. Miłego oglądania.
<laughs> Się zastanawiam, gdzie ty jesteś.
Czemu?
Miałam lusterko tak ustawione.
Aha.
Skręć w lewo.
Szybko zaczęłam. Tutaj? Tu. Nie?
No.
Dziury środkiem, uważaj. Droga leśna. Niestety dziurawa. Zaraz będziemy wyjeżdżać chyba na drogę główną. Chociaż nie, bo ona tutaj widzę, że całkiem inaczej leci. Leci pod nową zakopianką. Widzisz, tutaj po lewej jest nowa zakopianeczka zrobiona.
Jeździmy tędy?
To jakbyśmy lecieli na Kraków.
Powiem ci, że więcej krzywdy na placu sobie potrafiłam zrobić niż teraz. Nie wiem, czy kwestia skóry, czy czego.
Oj to. No i tu jest stara zakopianka. Chociaż nie wiem co to za droga. Ty, poczekaj, bo teraz się pogubiłem troszkę.
Nie, to nie jest Zakopianka.
Nie, to nie. A nie, to jest jeszcze stara droga.
Skręć w lewo.
Dobra, dobra, spoko. Tu wyjedziemy na zakopiankę starą teraz. Po lewej stronie będziemy jechać w lewo teraz. No tak, tu jest dojazd do tej starej zakopianki.
Skręć w lewo.
Bartek jedzie.
Siema, siema, halo!
Siema, halo, możecie gdzieś
<laughs>
Halo!
stanąć.
<laughs> Cześć!
No dawaj, zwolnimy, zwolnimy, pokażę.
<laughs> Dobra, wolno mamy gocha, jedziemy.
Mogę jechać, wolno?
No, dawaj. Ale żeśmy się zgrali. Ale żeśmy się zgrali, no czad.
Patrz, automatycznie połączyło, fajnie.
Jak fajnie.
Zarąbiście.
Co, jedziemy, tak?
Tak, no to widzicie, moi mili, tak żeśmy się spotkali fajnie, że dołączyli do nas dwa Bartki. <laughs> Także fajnie, fajne.
Czekaj, antenkę sobie musiałem wyrzucić do góry.
No,
Teraz będę o, teraz się słyszę już dobrze.
elegancko. Fajne spotkanko.
Tak to żeśmy się jeszcze nigdy nie zgrali.
Niespodziewane.
<laughs> To tak kukam w prawo, patrz, jakiś motocykl, ale to przyładnie jak kurwa kawa.
No dokładnie. <laughs> No widzisz.
<laughs> No ja jeszcze żem się dolał, wiesz, bo się, a doleję się do pula i...
No pewnie.
My też się tankowaliśmy.
My tak samo, myśmy się zatankowali w suchej na full.
Ja wczoraj stówkę żem se wlał, miałem pół paliwa, ale myślę, a to wleję mu ten, bo i tak będę potrzebował, i tak będę potrzebował.
No jasne, że tak.
Ale widzisz, fajnie ten, połączyło się.
No super, samo, no nie?
O, i dobrze testuję teraz temat jeden, wiesz jaki?
No.
Bo były te zapytania na grupie, czy słuchając muzykę wyciszają.
No, no.
A ja w tym momencie słucham muzykę, ona idzie mi w tle, jest wyciszona, ale słyszę ciebie, czyli już mogę to powiedzieć.
No to zarąbiście, to zarąbiście.
Czyli ona idzie cały czas, nie jest wyłączana.
Wiem, wiem, super.
Czyli idzie tam. Czyli idzie tak, jak chce ten gościu, że on, bo jemu chodzi chyba o to, że nie może, żeby się muzyka właśnie nie wyłączała.
Superancko. No. No, może tak być.
Tak, a mi ją wycisza tak o połowę ponad mi ją wycisza.
No. Gocha, wskocz sobie na moje miejsce, a ja sobie pojadę z tyłu.
Prawo. Ograniczenie prędkości 50 km na godzinę.
Flaga syf tu jest dość mega.
No, widzę właśnie.
Skręć w prawo.
Cium, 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 cium.
Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Ja nie umiem na wstecznym.
No stań tu z boku po prostu i tyle.
Ja. Patrz. Pi, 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 pi.
Siemanko. Hello. Hello. Hej. Co mi dajesz? A, dziękuję. <laughs>
Ajo.
Myśmy się... Siema. Myśmy się spotkali po drodze. <laughs>
Bo mamy temat do ciebie z Marcinem.
Ty!
A, to mi czekać włożę.
Jak ty robisz zakręty?
Co ty robisz na zakrętach? Dobra, no to startujemy ekipką. Wszyscy się pakują. Śmigamy na następny punkt. No, tak na 4 interkomy można jechać.
Wszyscy są na interkomach, co nie?
Tak.
Ten fotoradar bije w plecy, czy nie?
A kto to wie?
Ej, ja nie wiem. <laughs> Ale wiem, że...
Lepiej nie ryzykować.
No, dokładnie.
No właśnie, ja wiem, że on jest aktywny. On jest w takim zajebistym miejscu położony, bo on jest zaraz za znakiem i go nie widać.
No, jedźmy sobie spokojnie, przejedźmy.
Dobra, śmigamy tak z 80, 90. Ale ona mówiła, że to gdzieś jest naprzeciwko Spontiusza.
Czekaj, myślę, no jedziemy do Myślenic generalnie, no nie, teraz.
Tak, jedziemy do Myślenic i skręcamy w prawo na dole na światłach.
No.
A później dalej jest po prawej stronie Spontjusz. Ona mi wczoraj mówiła coś, że po przeciwnej stronie Spontjusza to jest.
No to jedźmy, no to Bartek, znasz te tereny tutaj bardziej, no to...
Jak piąty 60, no ale...
Po prostu jedź i tyle, no.
<laughs> Pościgamy się trochę za nimi te.
Dokładnie.
My, ja znając życie, to my ich dogonimy na dwupasmówce. Bo my sobie polecimy 120, 140, a Mateusz, nie Mateusz, tylko Bartek tyle nie poleci, bo on stówką poleci ma.
No. Bartek. No.
O tak, tak.
O, czekają.
<laughs>
Czekali.
Czyli jednak siwa się skapła, że kogoś brakuje.
<laughs> Aż niemożliwe.
Aż niemożliwe. Dobra, będziemy robić zmianę stron. Przestawcie się, bo siwa jedzie po prawej stronie.
<laughs> Dobra. Przetasowanko.
Przetasowanko było.
I jedziemy.
Siwa się będzie wkurzać. Ostatnio mi pisała, że nie lubi jeździć ze 120.
No. <laughs>
Za Agnieszką ostatnio gdzieś tam była w Tarnowie, czy gdzieś tam i ja z ją trafił.
No jedź go, chodź. Ta, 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 ta.
Wiesz, Marcin, że mój motocykl to tak fajnie wyważony jest?
Tak? To dobrze.
A powiem ci, że bez trzymanki się tak dość fajnie jedzie. <laughs>
Dobrze.
Fajnie jest wyważone. I też nówki opony, no to w miarę, wiesz, jest stabilny, wiesz, nie ma kwadratu, nie goni i ten, i sobie po prostu jedzie.
Spoko. Dawaj go.
A to ja sobie zamknę szybkę w razie czego, jakby jakaś
Bartek widzę, że włączył hipernapęd.
napęd włączony.
<laughs> A ładnie go tam ciśnie.
A to on ciśnie. No i stuwa to taka dobra przelotowa. A idzie to małe dziadostwo. <laughs>
O Jezu.
Powiem ci, Marcin, że teraz jest fajny na tym Mediamodzie, jest w fajnym miejscu przycisk włączania. Jest on tak wywyższony i czuć to włączenie, bo ja na tym swojej ramce to miałem ciężko, żeby wyczuć, czy jest włączony, czy nie.
No tak, dokładnie.
A tu jest po prostu czuć to naciśnięcie i
Ja mam pilota, to tak ci mówię, ja nie muszę patrzeć w lusterko, czy nagrywam, czy nie, po prostu wiesz, mam pilota i widzę, że nagrywa i to jest fajne.
wiem.
Nie, no też ta dioda jest fajnie z przodu, na samej górze, na środku i to też jak się kuchniesz, to widać, że nagrywa.
No.
Tylko że u mnie akurat w tych lusterkach to jest ciężko, kurde, kukać. Żebym tę szybkę zamknął, bo już mam muchę, kurde. O dziwo na szybce od kasy.
A ja mam na szybce właśnie już much dość kilka.
Ja też.
Dobra, stąd już jest tutaj. Gdzieś będzie. <clears throat> Albo jeszcze dalej, o rondo. Action, tu jest action. Wjeżdżamy na następny punkt spotkania.
Gdzie mamy jechać?
Chyba tankuję.
W prawo, w prawo jest Piotrek.
Właśnie w prawo jest Piotrek. Oj,
Który to tak? <laughs>
No to, no przecież.
Marcin, kurde. I mamy też pana Europę w ekipie.
Tak.
Dojechali na punkt kolejne spotkania.
Tankowałeś się? Na ile ci zatankować?
Siemanko. Siema. Cześć, Marcin, hej.
O, sorry.
Marcin, tak, Marcin, Marcin.
Cześć Piotrek, hej. Gosia.
Cześć. O.
Czy Rafał i Piotrek, dobra.
Dobra, chodźcie ten.
Cześć, siema, hej.
A gdzie jest Bartek? Hej, hej, cześć. Bartek, jak mnie teraz słyszysz?
Mnie? Ja ciebie bardzo dobrze.
Może ja nie muszę tego ściągać.
Czego?
Kominiarki.
Czekaj, za ile ci zatankować? Do pełna?
Tak. Teraz tankowanko i śmigamy dalej.
Bartek płaci do pełna.
Bartek płaci, no to podstawiać się. Także czekamy na ekipkę i jedziemy dalej.
A z nami jechać.
Nie, ja by, kurwa, Bartek, ja chyba będę musiał stanąć, powiem ci.
Stawać z tobą?
Nie dam rady jechać. Ja dodaję gazu, chcę zmienić bieg i on mi zostaje na obrotach.
To powiedz mi teraz tak, stawać gdzie szukać miejsca, czy...
My dojedziemy może, co?
Kurwa, nie.
Zostanę z tobą. Tu się zatrzymaj na przystanku.
To nie, no to już na przystanku staję i ten.
Ja muszę stanąć, no.
Stajemy na przystanku.
Najwyżej trzeba zadzwonić do Siwej, że ten.
Znaczy, no to ja ustawiam wtedy już tego, wiesz, ja ustawiam wtedy ten Lidla i ciupiemy już na Lidla, nie?
No.
O, panie.
Cześć. O, no linka się nie wraca. Bankowo.
A nie ma, żebyś popuścił tego, ale to nawet nic nie da.
Nie wraca mu gaz, wiesz?
Tak zakończyła się dzisiejsza podróż do Jadownik. Niestety. Wracam na moto żony, a moto jedzie na lawetce, niestety. Także tak to wygląda. Trudno. Żona też po przejściach lekkich. No ale może nie będę opowiadał o tych przejściach. W każdym razie kuleje, więc też było wesoło dzisiaj. No trudno, taki dzisiaj dzionek. Niestety. Także na razie. No i tak smutny ten widok na kawkę, na lawecie. No ale co poradzić, no. Ekipa pojechała dalej. My niestety wracamy do domku. Też dziękuję chłopakom z naszej ekipy z Podhala za sugerowaną pomoc. Chcieli przyjechać, pomóc. Ale dzięki temu, że mam asystans, wolę to załatwić tak, niż chłopaki by przyjechali, a nie daj Boże, by się tu jeszcze coś nie udało zrobić i wtedy bylibyśmy już w ogóle w kropce. Dlatego zrobiliśmy tak, a nie inaczej. No i wracamy pomalutku do domku. Także to tyle z tego odcinka. No szkoda. Takie sytuacje się też zdarzają. No trudno. Także życie.